Dorota Gardias, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody. Nad Polską w ciągu najbliższych godzin będzie przemieszczał się układ baryczny niskiego ciśnienia wraz z frontem atmosferycznym, co wróży wzrost zachmurzenia i opady deszczu. Dziś wieczorem w nocy w południowej części kraju możliwe są lokalne burze z deszczem do dwudziestu litrów na metr kwadratowy i z silnym wiatrem. Na północy i północnym zachodzie będzie w miarę pogodnie, tutaj bez opadów deszczu, zachmurzenie małe bądź umiarkowane, a w pozostałych miejscach, tak jak Państwo widzicie, chmury będą się zbierać, będą się wypiętrzać, spodziewane są opady deszczu i w centralnej, w południowej i wschodniej części Polski na zmianę z chwilowymi rozpogodzeniami. Na razie między innymi w centralnej części kraju jest pogodnie, jeszcze świeci słońce, ale to się zmieni, ponieważ ten front będzie przemieszczał się nad naszym krajem w ciągu tych najbliższych godzin. Tak prezentuje się noc z temperaturą do czternastu do piętnastu stopni, natomiast w ciągu dnia ta najwyższa wartość temperatury to dwadzieścia sześć w Rzeszowie, dwadzieścia pięć zobaczymy w Krakowie, w centrum dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy. Najniższa temperatura prognozowana jest w Suwałkach osiemnaście stopni, dziewiętnaście w Trójmieście. Front atmosferyczny powędruje sobie dalej, dotrze do centralnej, północnej, wschodniej, południowo-wschodniej części Polski, południe i południowy wschód z burzami. Oczywiście podczas tych burz będzie intensywnie padać i mocniej wiać, a rozpogodzenia po przejściu frontu atmosferycznego na zachodzie kraju. Tutaj na termometrach dwadzieścia do dwudziestu jeden stopni to Szczecin i Gorzów Wielkopolski, we Wrocławiu dwadzieścia trzy, a w strefie frontu, tam gdzie najwięcej chmur, najniższa temperatura w Suwałkach osiemnaście, ale południowy wschód dwadzieścia sześć stopni. Ciśnienie atmosferyczne w południe w Warszawie wyniesie tysiąc cztery hektopaskali. Z hektopaskali wiatr wiać będzie z zachodu, słabo i umiarkowanie, tylko w tych burzach wiatr silny i porywisty. Co czeka nas w pogodzie w